Je suis Tu la mosaïque, Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de ton âme, la âme, la âme la et de toute sa force. Autre, une Ces une paroles que je donne. te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les rediras à tes fils, mm. tu les répéteras sans cesse à la maison ou en voyage. Que tu sois couché. Tu les attacheras à ton poignet comme un signe. Elles seront un bandeau sur ton Tu les inscriras à l'entrée de ta maison et au port de ta vie. Quand le Seigneur ton Dieu te fera entrer dans le pays qui a joué à l'éternel, Abraham, Isaac, la Notre-Dame de la mer, la de la Griase des morts Non una cara di stego vedere figura che sta esplorando. Il pianeta di Tel Aviv, il suo padre, ha detto che lui che è uscito la casa dello schiavitù, cerca di presto il pianeta Piękny śpiew zakoniec. To jest wiosk z pamiątkami. Chcę tylko pokazać album z tą świątynią sacré od na Montmartre. de lisa chegava estar

Od makieta tej świątyni, makieta. Kaplica świętej Urszuli. Proszę zwrócić uwagę na tą przepiękną mozaikę, największą, chyba na świecie nawet. Tu jest święty Piotr, prawda? Święty Piotr, święty Piotr. Taki sam posąg zobaczyłem w Rzymie, katedrze świętego Piotra. Identyczny, podobny, święty Piotr. I jeszcze raz, tak wspomniałem mu I piękne figurki Matki obraz, podoba mi się. O, oh, teraz wyraźnie co to jest, Jakie jakiej to jest kaplicy. Kaplicy.